Kołcz Natury, najbardziej coachowy i naturalny człowiek w tym oraz sąsiednim uniwersum, schodzi do zwykłych śmiertelników, by prostować ich przekonania i rozsiewać pozytywną energię. Uleczył z marazmu i życiowej nieudolności już tysiące kobiet, mężczyzn i istot. Zdobył każdy szczyt i zgłębił każdą jaskinię. A w dzisiejszą podróż po wszechświecie radości zabiera również was. Powitajcie Kołcza Natury!
Witajcie, witajcie! Jesteście wspaniali! Brawo wy!
Ale przecież my jeszcze nic nie zrobiliśmy.
Nieważne. Ważne, że jesteście. I to jest cool! Tak trzymać! Kochani, czy wiecie, co jest w świecie najważniejsze? Miłość! Nie! Rodzina? Nie! Kurapika? Nie, simpie! Pokój? No bo wiecie, jest wo! Natura? Tak, dokładnie tak, mój przyjacielu. A co jest dla ludzi naturalne? Las, drzewa, moje koszulki ze sklepu w w w kropka kołcz natury kropka p l oraz radość, bo z nią wiąże się wola przetrwania. Ktoś smutny nie będzie miał przecież woli walki, żeby przetrwać i dalej czuć radość. Kto jest szczęśliwy, niech klaśnie. Ty, co cię cieszy, przyjacielu? Jak mogę zapłacić za benzynę, nie odejmując jednocześnie dzieciom od ust? To rzeczywiście bardzo miłe ze strony wszechświata, że daje ci taką możliwość. Mnie cieszy piękne niebo i świeże powietrze. Tak jest! A ja kocham ludzi napływających do mojego państwa, miasta, a nawet domu. I to się chwali! Cieszy mnie moja praca, w której się spełniam! Kocham owocowe czwartki! Ha, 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 brawo!
Czy my naprawdę żyjemy w tym samym kraju?
Czyli dużo z was jest już szczęśliwych, to cudownie. A teraz kto jest smutny? No, rączki do góry. Proszę się nie wstydzić. Wiecie, co jest w świecie najważniejsze?
Miłość?
Miłość?
Nie, nie, ja to mówię.
Aha.
<laughs>